Adaś, po Jacka Danielsa mnie jedź. I, i żebyś mnie bez Jacka Danielsa nie wracał.
Dla ciebie, Krysiu, wszystko.
O!
O, Lulku. No siema.
Siema.
Ja pierdolę, moi się tak spinają już. O! No i widzisz, no.
Można?
Można, można, można się bawić bez alkoholu? Chuj ryzykować. Ci powiem, zgon to, yy, to jest moja bratnia dusza dzisiaj. Tak, jestem, jestem, jestem.
Wylicytowaliście kadeta za chyba ponad dziesięć tysięcy, tak?
Troszeczkę ponad. jedenaście sto jedenaście.
Siema!
Siema! Jak droga?
Dobrze, bardzo dobrze.
To ja go wylicytowałam.
tak, Kobieta mi wylicytowała kadeta.
Cześć, witam.
Na dotarciu to tak poniżej stówki jeździć, nie?
Tak, tak, tak. Na zimnym mu daj do, do odcinki.
Dobra.
Gwarancja jest na plecach, nie?
Do, do, do stu dni.
A studnia przy bramie?
Dobra, zgadź, musimy jeszcze raz. Widać, że ładnie ma.
To widzę, że też studia mechaniczne skończyłeś.
Oczywiście tak. I ten.
Na poziomie zaawansowany.
I- I W S R H, Wyższa Szkoła Robienia Hałasu. Wojtuś, ale tak z gracją, z gracją, z czuciem. Okaż troszkę serca.
Lulu, nic ładniejszy nie jesteś, nie?
Nie mówimy żegnaj, mówimy do widzenia.
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku. Impreza w wiosce Mrągowil trwała na dobre, natomiast do nas zgłosił się Lulu z propozycją wspólnego spędzenia wieczoru. Nie mogliśmy odmówić.
Nie ma musi się, musi się, musi się zapoznać z resztą ekipy, także akurat go tutaj wprowadzam w tajniki rajdu Koguta, także muszę...
Bardzo dobrze. My Ciebie jutro wprowadzimy w te tajniki. Adaś po Jacka Danielsa mnie jedź i, i żebyś mnie bez Jacka Danielsa nie wracał.
Dla ciebie, Krysiu, wszystko.
O! Światła zapal! Pilota wziąłeś?
Tak?
No to żnij. Klapków nie zgub!
Lulu nie dość, że spędził z nami wieczór, spędził z nami noc, spędził z nami poranek, to jeszcze pół kolejnego dnia. Ale szczegóły zobaczycie w odcinku. A tymczasem na rajdzie Koguta dzieją się takie rzeczy, że... Ach, kto by pomyślał. Lulu, śpisz? Bo podobno szukają cię w ekipie.
Szukają mnie? Nie.
Śpi.
O, Lulku. No siema.
Siema.
Ja pierdolę, moi się tak spinają już. O! Jest, która
Kanapki by zrobiło jakieś.
ósma dwadzieścia siedem, a ona się sapie, że ósma trzydzieści wyjeżdżam. Niech sobie jadą w ciul, niech mi tylko torbę zabiorą.
Co, jak się do kufra do M Z-ki zmieścisz, to możesz jechać z nami.
No i widzisz, no.
Można?
Można, można, można się bawić bez alkoholu? Chuj ryzykować.
Ty odwiedziłeś piątek, odwiedziłeś Tumidaj.
Tumidaj sobotę też.
A dzisiaj by się przydało odwiedzić Zgon.
O kur... ci powiem, Zgon to, yy, to jest moja bratnia dusza dzisiaj. Tak, jestem, jestem, jestem. Ci powiem, że... Mięsa są dobre, kiełbasy. Wszędzie w domu, ale dobrze najlepiej.
Impreza imprezą, ale na dzisiejszy dzień mieliśmy dużo ważniejszą misję. Mieli nas odwiedzić Kylu i Ewelina, zwycięzcy licytacji rajdu Koguta, w której wylicytowali naszego Rometa Kadeta.
Ładnie stoisz? Nie wiem, a tu już się nagrywa? No.
Cześć widzowie, witamy Was na kanale Muzeum Motoryzacji Bena w Oławie. Dziś jest ze mną Wojtek, ja mam na imię Krystian i jesteśmy dzisiaj w garażu Wojtka. Z tego też tytułu, że zbliża się wielkimi krokami kolejny rajd Koguta, postanowiliśmy przekazać tego oto kadeta na licytację tego rajdu. Siema!
Siema! Jak droga?
Dobrze, bardzo dobrze.
To ja go wylicytowałam.
tak, Kobieta mi wylicytowała kadeta.
Cześć, witam. Nie, no świetna historia w ogóle.
Spełnienie dziecięcych marzeń.
A tu jest kolega, który go tam naprawiał za tobą.
No z tyłu.
A, no tak!
Wojtek Mechanik.
Pamiętam Widziałem.
Ja nic nie wiem.
Dziękuję, będzie jeździł? Długo pojeździ? Ale słuchajcie, ja ostatnio kadetem jeździłem trzydzieści lat temu. Potrzebuję instrukcji.
Dobrze jesteś leki.
Potrzebuję instrukcji, jak się te mieszanki tam robi.
Wieczorem ci damy całą instrukcję, nie?
Paliwa, setkę oleju.
A, setkę oleju.
Później trochę mniej jak się dotrze, nie? Tam nawet powinno być więcej, ale trzy litry.
Na dotarciu to tak poniżej stówki jeździć, nie?
Tak, tak, tak. Na zimny mu daj do, do odcinki.
Dobra, dobra.
I będzie
Żeby dzisiaj dotrze elegancko.
Przejechane było parę kilometrów, ale...
Nie, no i tak szacun, że, że tak ładnie wszystko poszło i w ostatniej
No, dziękuję bardzo.
Ale powiem wam tą historię.
chwili.
Ja tak czekałam do ostatniej chwili.
Dla, skąd ta cena, nie? jedenaście sto jedenaście. Wiecie dlaczego?
Tak, nie.
Jak miałem jedenaście lat, to tata mnie uczył jeździć na kadecie, to był mój początek yy, przygody z motoryzacją.
No widzisz. A teraz ma tata sto i wyszło. jedenaście plus sto, wyszło sto jedenaście.
Dokładnie.
Dokładnie.
Otóż to.
No i coś pięknego.
Ale jeździłem już nim w Wenie po placu, teraz go musimy kiedyś...
Jak jest zimny, trzeba go dobrze przelać i pali na strzała, nie?
Tak, właśnie, no te, teraz już obczaiłem, wszystko przypomniałem.
No tam są części dobre, tam wał nowy, wszystko szli, także no było to robione naprawdę luksusowo, dobrych części, no wszystko się może zdarzyć, bo to wiadomo, nie jest nowe, ale
Luksusowo.
Gwarancja jest na plecach, nie?
Do, do, do stu dni.
gwarancja jest.
A studnia przy bramie?
I się nie znamy.
<laughs>
Ej, jedziemy, bo nas poganiają.
Tak, jedźcie. Powodzenia.
Dzwonimy się, widzimy się.
Dokładnie, do zobaczenia.
Dzwonimy się, dobra. My jesteśmy na miejscu.
Dziękujemy.
Dziękujemy również, pa.
Na razie.
Krystiana i Wojtka, Moto for Fun. Krystian, gdzieś tu widzę z kamerkiem, z kamerką, chodź tutaj do mnie. Masz kanał Moto for Fun, możecie też go subskrybować i oglądać. Pewnie będzie relacja z rajdu Koguta. Krystian, bardzo Ci dziękuję, bo Krystian wyremontował Rometa Kadeta i przeznaczył go na aukcję i został wylistowany chyba za ponad dziesięć tysięcy. Właśnie i też czekamy na, na osoby, które wylicytowały, tak?
Wojtka nie widzę.
Kylu i Ewelina od Kadeta.
No słuchajcie, witamy was tutaj w Mrągowie. Świetna zabawa. Co można więcej powiedzieć? Bawmy się, cieszmy się. Tyle z mojej strony.
Komu? Miał Rometa Kadeta, zadzwonił, słuchajcie, przeznaczę go na licytację, na cele charytatywne. Ja mówię, że nie, że już jest dużo pieniędzy. Nie, on to po prostu zrobił, wyremontował i przeznaczył. Dziękuję Ci bardzo. Wojtusiowi jeszcze statuetkę. Dobrze, ale jeszcze potrzebujemy osoby, które wylicytowały. Kylu i Ewelinka, gdzie jesteście? To chodźcie tutaj do nas. Krystian, dzięki.
Dzięki, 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 dzięki.
Chodźcie tutaj, pokażcie się. Wylicytowaliście Kadeta za chyba ponad dziesięć tysięcy, tak?
Troszeczkę ponad. jedenaście sto jedenaście.
I dziękujemy, gratulujemy.
Niech, his- niech historie powiedzą, skąd, skąd ta kwota.
A właśnie to była też ciekawa historia, tak? Z tym kadetem. Dlaczego ten kadet?
Jak miałem jedenaście lat, tato mnie uczył jeździć na kadecie, to był mój początek przygody z motoryzacją. No i dlatego taka cena. Dlatego taka cena.
Dlatego same jedynki. Proszę bardzo jeszcze.
Dziękujemy.
I niech się kadet sprawuje. Dziękujemy.
Dzięki.
W sprawie Rometa zostały nam tylko formalności, dlatego Kylu i Ewelina odwiedzili nas rano.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Natomiast okazało się, że nie przyjechali sami. Przyjechali z usterką.
Jajko.
Ale terme, termostat na pół otwarty tylko. Jeszcze tragedii nie ma.
Ale dopiero odpaliliśmy, więc nie zdążył zagrzać.
No, no, no.
Nie no tyle to tam co wyszło bez przesady, że trochę leci. Ile to wyleciało tego oleju? Setkę?
Olej na dolewkę mamy.
Nie no to górą, to jakby dołem to by szybciej wyleciał, górą to ci wychlapało.
Wiesz, splanuj na krawężniku, żeby równa powierzchnia była.
Nie, ale widać, że ładnie ma.
To widzę, że też studia mechaniczne skończyłeś.
Oczywiście tak. I ten.
Na poziomie zaawansowany.
I- I W S R H, Wyższa Szkoła Robienia Hałasu.
O.
Wykręcasz tłumik i jedziesz.
Jakbyście nie wiedzieli, jak zrobić imprezę w Warszawie, to trzeba tego gościa.
Rozkręci wszystko.
Wczoraj przyszedł
Nawet dom stracą.
Niech odparuje i...
Bitte folgen, eine Minuten. Idzie brama?
I tu na pomoc przychodzi Lulu, a właściwie magiczna skrzynia, którą Lulu i ekipa wieźli ze sobą w razie naprawy własnego malucha.
No przecież mówił. A oni mają wszystko. Wcale tu miało być pół malucha, to jest jedna mała skrzynka.
Skrzynia jest większa niż maluch.
Gdzie wam kolega wam zginął?
Tu będzie malucha?
Pojechał jeszcze zobaczyć, czy meta stoi.
Tak? Co, Marcelek?
O, trzeba zabezpieczyć.
Zabita.
Siema.
No za, na pręty kurwa przyjechał. Nie Lulu?
Co tam?
Na pręty. Ja to muszę uwierzyć.
Widzisz? To u nas jest lepiej chyba. Bo u nas trzeba zgłosić dzień prędzej, że, mamy, że będzie, będzie pożar.
No, no, spontanicznie zapaliło się kurwa, dwa dni nie powiedzieli, wszyscy pijani.
U nas się zapalił sąsiad, nie, i, i się, się, się mądrował się, a my do koty masz, masz pretensje, go, było dzwonić dzień prędzej, żeby się palił go. To by mnie bili go. Taka straż jest.
Coś tak to wolno idzie.
Słaba bateria.
Kto poszedł spać o drugiej, ten poszedł.
Trzeba było sobie przysypiać.
Trafić, kurwa, nie mogę.
Kręcić jak kręci, ale wkręcić. Wkręty będą ci uciekać.
Tam jest jeszcze chyba, nie? Jeden. No. Żeby nie spadło. Instalacja.
Teraz gdzie to jest?
Bita blinker.
O.
Po ile to ma?
Ci powiem, ogólnie zamysł był taki, żeby się później wystawić pod sceną.
Tu są jakieś uszczelki rozrządy. Czekaj, tu jest.
Tu jest, no.
Żeby się koszta zwróciły.
Czekaj, tu mam, bo tu.
O, jedzie Malczan.
Które lepsze, które gorsze.
Ale prze...
Jeden chuj, tylko inny, inny kolor może.
Przejebał.
Od, od was?
No.
Możliwe.
Na pewno.
Otwórz, no bo tam i... Na, na, we, wenawiguj go, wenawiguj go.
Dobra.
Są uszczelki. No to działamy.
Wszystko jest. Chyba za duże wyzwanie dla Malucha.
Śniegu napadało.
Daję radę.
Wyluzuj, żeby brama nie poszło.
Chodzą słuchy, że z Jasionem przyjechałeś. A z tym korkiem to co, co tu się stało?
Jak nie ma pełnego stanu, zejdzie te pięć litrów, to potem kurde przerywa. Jebaniutki. No i pierwsze tankowanie za tym, za Oławą. Wlałem pięć litrów. Myślałem, że zakręciłem, jednak nie zakręciłem. No i ten, zgubiłem ten korek.
Takie nie, z reguły w tych za mocno wykrzywi, wypchnie. Taki urok. Zobaczyć.
Nie narzekaj.
Ale trytków <laughs> to załączenie. Ja byłbym czy tak?
Wiesz co, było tak o, po jednej, nie? A potem ten, zacią- ten jak już dostało temperatury, potem zaciągało tu z przodu, nie?
Skończyło? Aha.
Potem dowaliliśmy ich więcej na patencie.
I gitara. No i tak mamy.
Ale to już to nie klasa, powiem ci.
Wojtuś, ale tak z gracją, z gracją, z czuciem.
Czekam, może.
Okaż troszkę serca.
Nie chce pasować, nie?
Tylko katalizator wkręć.
No właśnie.
E G R-a nie wykręcił?
No. Yy, chuj tam z katalizatorem, ale żeby bulbulator był na swoim miejscu. Ty Wojtuś, a oporopowrotnik założyłeś?
Tak.
No to najważniejsze, bo bez tego nie odpali.
No, absolutnie. D B F-a się przeczyszczymy.
Powiem, dobrze ci tą klapę trzymam, bo ci...
Krzysiu, ty żyjesz?
Żyję, żyję.
Ale to za życie.
Dopingować przyszedłem, zobaczyć co się dzieje.
A, bo ty lubisz te roboty, jak jeden robi sześć, e, sześciu stoi, jeden robi.
Tak.
Tak, tak, tak. Gdzieś co na tym Jelczu jest napisane?
Tak, zabrania się picia alkoholu, tak.
Dwie godziny przed pożarem.
Niepotrzebnie.
<laughs> Niepotrzebnie.
Kurwa, nie ma malucha, bo...
Na osiem Na osiem minuta trzeba nakręcić.
Gdzie ten maluch?
Jak masz, to daj, to przykręcimy damy.
Ale nie wiem, czy mam to
Andrzej cyka prawie jak twoja M Z.
No, widzisz? Tu żyga, nie?
Żyga, żyga, no. Dobra, zgadź, musimy jeszcze raz.
To mówi wąski, co mogło pójść nie tak?
Ej, połóż tam się pod spodem, bo tam coś skapywa. Jest dobrze?
Petarda.
Ty taka zła jest, złego osa go tej dzisiejszej. Jak, co się stało?
Lulu, nic ładniejszy nie jesteś, nie?
Ja bym
A co, czekaj?
Różnicy, nie?
Chociaż nie, czekaj. Ciutko jesteś.
Ja to mi psuł go, popsuł mi głowę, to nie...
Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. O, teraz, teraz, teraz. Ty nie stój tak, bo chłopaki z Jelcza dostaną ochotę.
Teoretycznie to nie powinno być nic, nie? Tylko uszczelka.
No, teoretycznie.
Muszę to zdjąć, bo się duszę własnymi oparami.
Nie krępuj się.
Nie porysana, nie.
Ty Wojtuś, a jakbyś ją przyłożył do szyby, zobaczyć, czy ona nie jest... Może, może ją pogięło.
No to na silikon złożymy.
Kurwa wziął odjelcza.
Nie, to jest znowu, znaczy wasza. Nie, nie była.
A tamtą to rozjebało.
Tam to było...
Przeci, przecięło ją na pół.
No.
Ale też ją dzisiaj rano zakładałem.
No za mocno dokręciłeś, wiesz, ona mogła się też nawet wygiąć.
Też za mocno przykręciłem, to mi dmuchało.
No, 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 bo za mocno to jest...
A, po, a potem tą drugą...
Jak potoczą się losy naprawy uszczelki pod pokrywą zaworów, zobaczycie już w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdro.
Wyżygało mocno.
Przemyśl to jeszcze raz?
Nie, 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 nie myj. Widzę, że pasuje ci to psikanie.
Ale